Polacy, przeczytajcie to wszyscy. Dlaczego, przyjaciele Polski zniszczyli nas w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym? Dlaczego ci sami przyjaciele zniszczyli nas w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym dwa tysiące dwunastym? Ktoś się bał i boi Polski i Polaków. Największy przyjaciele Polski i Polaków to Amerykanie. Szperając w sieci postanowiłem połączyć te dwie istotne dla Polski i Polaków informacje. Kto i dlaczego nas niszczył i niszczy, kto i dlaczego nas się bał i boi, dlaczego jesteśmy ciągle pod okupacją, dlaczego uchodzący za naszych przyjaciół Amerykanie sprzedali nas, zniszczyli w czasie i po pierwszej wojnie światowej, dlaczego ci sami przyjaciele Amerykanie sprzedali nas i zniszczyli i niszczą do chwili obecnej, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym dwa tysiące dwunastym kim byli i są ci przyjaciele amerykańscy, kto rządził i rządzi Ameryką, kto tym wszystkim sterował i steruje. Możecie się ze mną nie zgadzać, ale przeczytajcie i podajcie dalej, wszystkim Polakom. Trudno jest walczyć nie widząc wroga. To jest jeszcze jeden dowód na niszczące partie zainstalowane w Polsce po wojnie i po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym do dnia dzisiejszego. To byli i są, jak ja ich określam, pachołki i wszarze. To byli i są mordercy Polski i Polaków. Dogłębne przemyślenia pozostawiam państwu. Kiedy Polska się rozwinie gospodarczo, kiedy pozbędziemy się biedy, przecinek, kiedy nasze rodziny, dzieci, przyjaciele nie będą głodować, odbierać sobie życia, przecinek, w tym układzie, proszę państwa, nigdy. Musimy to wszyscy zrozumieć, musimy przestać popierać wszystkie partie zainstalowane przez tych przyjaciół w Polsce. Musimy wszyscy walczyć o wyzwolenie ojczyzny Polski i Polaków. Dla przykładu zobaczcie, że ci sami przyjaciele już tylko Polakom blokują zniesienie wiz do tej zastranej Ameryki. A oto te dwie informacje zapewne znane. Jednak połączone w całość pokazują trwanie drugiej wojny światowej na terenie Polski. Hitler o Polakach. W sieci można znaleźć interesującą opinię o Polakach zawartą w Głosie Wielkopolskim z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Pochodzi ona z odnalezionego przez Amerykanów tajnego memoriału Hitlera skierowanego do Himmlera czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Dzisiaj, gdy polskość jest dezawuowana na każdym kroku, a my, Polacy, mamy wyjątkowo niskie mniemanie o samych sobie, warto czasami przytoczyć, co mają o nas do powiedzenia najbardziej zaciekli wrogowie. Według niedoszłego malarza z Braunau.
Polacy są najbardziej inteligentnym narodem ze wszystkich, z którymi spotkali się Niemcy podczas tej wojny w Europie. Polacy według mojej opinii oraz na podstawie obserwacji i meldunków z Generalnej Gubernii są jedynym narodem w Europie, który łączy w sobie wysoką inteligencję z niesłychanym sprytem. Jest to najzdolniejszy naród w Europie, ponieważ żyjąc ciągle w niesłychanie trudnych warunkach politycznych, wyrobił w sobie wielki rozsądek życiowy, nigdzie niespotykany. Na podstawie ostatnich badań, prowadzonych przez Reichsrassenamt uczeni niemieccy doszli do przekonania, że Polacy powinni być asymilowani do społeczności niemieckiej jako element wartościowy rasowo. Uczeni nasi doszli do wniosku, że połączenie niemieckiej systematyczności z polotem Polaków dałoby doskonałe wyniki. Tekst ten nie powinien dziwić, ponieważ jest on typowym wyrazem kompleksu, jaki Niemcy od stuleci odczuwają w stosunku do nas. Jeżeli ktoś nie wierzy, to proszę sobie poczytać opinię na temat Polski Fryderyka i lub Ottona von Bismarcka, w których obsesyjna nienawiść miesza się z mniej lub bardziej ukrytym podziwem. Data powstania memoriału, czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku nie jest przypadkowa. Opinia Fuehrera o Polakach była prawdopodobnie efektem klęski, tak zwany General Plan Ostateczny, przewidującego eksterminację milionów Słowian z Europy Środkowej. Pierwszy etap tych zamierzeń Niemcy rozpoczęli na Zamojszczyźnie, przystępując do wysiedlania ludności. Ku zdziwieniu okupantów doprowadziło to do zbrojnego oporu w warunkach niemieckiej przewagi i masowego terroru. Decyzja o podjęciu walki okazała się słuszna, mimo że za każdego zabitego Niemca ginęły całe polskie wsie. Najeźdźcy zorientowali się jednak, że Polacy nie pójdą biernie na rzeź, a wymordowanie wszystkich stawiających rozpaczliwy opór wymagałoby zbyt dużej ilości wojska tak potrzebnego na froncie. Wygraliśmy makabryczną licytację z diabłem, któremu musiało to zaimponować. A tutaj trafiłem na spisek przeciw Polsce. My bardzo chętnie poprzemy waszą niepodległość, ale powiedz, co zrobić z waszym przemysłem? Szczęka mi opadła, więc mi tłumaczył, na Japonię mieliśmy dwadzieścia lat czasu, aby się przygotować na ich atak. Okazało się to niewystarczające. Wy z waszym wykształceniem i z waszym przemysłem w ciągu dwóch lat zdestabilizujecie rynki światowe, a my nie będziemy mogli się temu przeciwstawić. Więc, jeśli powiesz, co zrobić z waszym przemysłem, to poprzemy waszą niepodległość. Warunkiem poparcia niepodległości przez U S A było zniszczenie polskiej gospodarki.
Warunkiem przyjęcia do Unii, jak nam wmawiała wewnętrzna propaganda, była likwidacja hutnictwa, górnictwa, stoczni, cementowni, cukrowni i tak dalej. Państwa europejskie przed wejściem do Unii swój przemysł intensywnie dofinansowywały, a nam kazano nasz przemysł zniszczyć. Nasze rządy i społeczeństwo na to pozwoliły. Plan zniszczenia gospodarki pod nazwą Planu Balcerowicza Polacy z Lechem Wałęsą na czele przeprowadzili ochoczo. Bezwzględnie wykorzystano ciężką psychozę, na którą zapadliśmy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Z tej psychozy musimy się otrząsnąć, musimy znaleźć odwagę, by przyznać się, że daliśmy się oszukać jak dzieci. I przypomnieć sobie, że przecież przez wieki nie byliśmy niedołęgami. Po I wojnie światowej od zera potrafiliśmy zbudować I R P, wielkim wysiłkiem całego narodu stworzyliśmy nowoczesny przemysł. Zbudowaliśmy centralny okręg przemysłowy, zbudowaliśmy Gdynię. Polska doganiała czołówkę europejską. Do dzisiaj się tym chlubimy. Po I wojnie, mimo jarzma komunizmu, potrafiliśmy zbudować tak potężny przemysł, że jego konkurencji na rynkach obawiały się nawet U S A. Pamięć o Katyniu, Smoleńsku, Jałcie, pamięć o tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć, tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć i o tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć R nie prowadzi do wrogości z Niemcami, Rosją, Anglią i U S A. Pamięć ta musi być żywa, aby nie odbierać politykom argumentów. Szczególnie politycy nie powinni wypominać tego bez potrzeby. Kanclerz Schroeder powiedział: Niemcy o naszych interesach na wschodzie myśleć muszą zawsze, mówić nigdy. Politycy krajów konkurencyjnych znają wiedzę społeczeństwa i jego nastroje, mają wywiad. To wystarczy, by miarkowali swe naciski. Wywołanie społecznej psychozy może całkowicie ubezwłasnowolnić polityków. Taką sytuację mieliśmy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć r, gdy Polacy gotowi byli rozszarpać każdego krytyka planu Balcerowicza, co kosztowało nas utratę przemysłu. W dwa tysiące czwartym, gdyby ulica nie oszalała, chcemy do Unii, politycy mogli wytargować bardzo korzystne warunki w traktacie akcesyjnym. Irlandczycy kolejnym nie wywalczyli warunki tak korzystne, by powiedzieć tak. Niemcy, Francja czy Anglia mogą bezkarnie łamać zasady Unii. Nie tylko z powodu swego bogactwa, lecz również dlatego, że wszyscy wiedzą, iż te narody będą bronić swych interesów, z wyjściem na ulicę i zmianą rządu włącznie. Gdy jednak PiS spróbował wesprzeć finansowo stocznie, Unia za karę nakazała ich likwidację.
Stoczniowcy poszli na bruk, lecz ani jeden nie wyszedł na ulicę. Dokładam jeszcze punkt następny z bardzo istotnym komentem kolegi Pawła Tonderskiego pod innym moim artykuł. Tak, ten program w Polsce jest prowadzony od lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Nosi on nazwę dekapitalizacji przemysłu polskiego. Jeżeli można zdekapitalizować czyjś przemysł, ekonomię i gospodarkę, to można i zdekapitalizować cały naród. Ten plan wymyślili ludzie z grupy Bilderberg, Kissinger. Mogę tylko przypomnieć, że totalna dekapitalizacja polskiego majątku narodowego prowadzona jest od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, zgodnie z programem Kissingera z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, program strategiczny działalności gospodarczej rządu Stanów Zjednoczonych w krajach postkomunistycznych. Został opracowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku przez zespół profesor Rock Pipesa. Zatwierdzony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku przez Departament Stanu do realizacji.